So they sell everything apart from human beings.
Kochani, jesteśmy już, wyszliśmy z lotniska i jest cudownie, jest mega gorąco, ale jest pozytywna energia. Spałam cały lot, więc tym bardziej czuję się naładowana. Gniotłam go przez cały lot, ale też jest pozytywnie naładowany. Słuchajcie, jest mega gorąco, jest giga gorąco, nie wiem ile jest stopni, ale naprawdę grzeje mocno. Hmm.
Co to za gwiazda rocka? Jeju, czy to jest... W sumie to nie znam żadnych gwiazd.
No, ładnie. Ojej, ja dostanę tym drutem.
Yeah, the four, four boys and one man.
A.
Czekajcie, zrobimy mu zdjęcie.
Nie udało mi się.
Nie?
Nie.
Gdzie ten kar? To są takie. Ale jest wielki.
Za nami jest jeszcze!
Zobacz. Zobacz.
Nie. Nie.
Zobacz, tutaj raz, dwa.
Dwa.
Nie, no jak one się chowają. Ja ci są po prostu. Schowajcie mnie.
No nie mogę.
Idzie za nami.
Się udało pięknego. Ile ich jest?
Cześć kochani, my jesteśmy po pierwszym safari dzisiaj i powiem wam, że było cudownie, widzieliśmy tyle zwierząt, że to w ogóle jest nie do opisania. I jesteśmy teraz w hotelu, to jest nasz mały bałagan, jest bardzo fajnie. Mamy wodopój tutaj, pewnie tego nie będzie widać, ale mamy tutaj wodopój. O, widać nawet. I tutaj przed chwilą, słuchajcie, były hieny. E, I mega skrzeczały, więc było to przeciekawe. Podjaraliśmy się. Oprócz tego widzieliśmy zebry, widzieliśmy surykatki, bawoły, Słonie! Co jeszcze widzieliśmy? Żyrafy. O, żyrafy były super. I oczywiście, jak się nazywają? To nie jelonki? Nie są to sarenki? Antylopy? Antylopy, dużo antylop. I było super. I jutro znowu mamy safari i mamy również em, wycieczkę oglądaniem krokodyli, więc jestem podjarana. I co? I teraz idziemy coś zjeść. Ogólnie wszystkie te dni są bardzo intensywne, dlatego mało gadam, bo ciągle jeździmy, ciągle jesteśmy zmęczeni, ciągle nie śpimy. Wczoraj też spaliśmy dwie godziny, więc, więc nie jest łatwo.
Ja usnąłem na stojąco dziś.
Tak, Miki dzisiaj usnął w samochodzie, w jeepie, jadącym po wertepach usnął na stojąco, więc, że tak powiem, zmęczenie jest naprawdę mocne. No i właśnie dlatego idziemy teraz zjeść kolację i wcześniej się położymy spać, bo jutro znowu musimy wstać bardzo wcześnie.
Chcesz chlebek ciemny lub jasny?
White.
Brown?
For me white.
Yeah.
Słuchajcie, my właśnie przyszliśmy na śniadanie i tutaj cudowny widok. Przed chwilą wam nagrałam zebry, ale oczywiście nagrało mi się w zwolnionym tempie, ale tam jeszcze biegną. Były tutaj przed chwilą piły z wodopoju, ale są teraz same ptaki. Taki jest widok. I zaraz idziemy zjeść śniadanko. I ogólnie tutaj jest po prostu tak pięknie, że ja nie mogę w to uwierzyć. Wczoraj tutaj widzieliśmy między innymi hieny, surykatki, ale też e, pumbę. I był niesamowity, więc tak. I teraz idę zjeść śniadanie, bo już e, mówię głupoty, ale jestem po prostu mega głodna. I co? Patrzcie jeszcze na to. Jeszcze raz zobaczcie ten widok. A tam jest Kilimandżaro. <laughs>
Nie wiem, czy to jest Afryka. Ogólnie telewizja to jest. Mm. To jest rogami. Dobre? No. Mm. Mm. Tu przyleciała ta, o jak skacze. Masz ją, tą skaczącą? A to dalej
Jest tyle, że...
Ale to jest naprawdę wow. Ja to sobie.
Wiecie, że dosłownie przed sekundą chciałam powiedzieć.
It's paid for. It's in the proper.
Yeah, amazing.
Mama, make photo. Photo.
Alele. Bayern.
Mm.
Women or group will come and show you. Ke balor, eme balor rara na.
This is one family.
Mm.
Uh, one family. Congratulations, Papa. <laughs> I see three men.
Mm.
Yes, yes, yes. So the house is, the family is very
To jest wioska Masai.
This is how we make fire. Yeah?
Oh,
Saraki, toliki duo tiai nyoo kuna modiok.
Wait. That is the caca de elefante.
This one?
The caca de elefante and uh, acacia and cedar.
Dry.
Uh, each mama here this house, come and pick fire here. Okay?
Okay.
Yeah. No. No. Two. Three.
The love, that's a lot.
Okay.
Okay, one seventy fifty. Okay.
That's right.
ninety.
Okay. Two okay?
Two okay.
Nie bój się, ale zebry są super. Czekaj, ja chcę zrobić zdjęcie. Quick photo, quick photo.
Hmm? No.
Okay, thank you. Uśmiech się. Widzisz żyrawkę?
To tak blisko to nie były. Zebras are aggressive? Chyba nie.
Pojechaliśmy do kolejnego hotelu i teraz mamy lunch i później idziemy na safari znowu. I będzie nasz ostatnie safari, więc... Mm, ale dzisiaj znowu widzieliśmy dużo zwierząt już, więc się bardzo cieszę i hotel jest też bardzo fajny. Zobaczcie. I tu mamy jadłodajnię.
Tak?
Mm.
Cześć kochani, my już po basenie. Pierwszy raz nam się udało w hotelu pójść do basenu, co jest giga szokiem, bo za każdym razem jak przyjeżdżamy do hotelu, to chociaż jest basen, to w ogóle nie ma siły i nie ma czasu i w ogóle nie ma nic. Więc nam się udało pierwszy raz i czuję się po prostu o wiele lepiej po takiej zimnej wodzie. I teraz jedziemy na kolejne safari, nasze ostatnie. Um, I co? Liczę na to, że zobaczymy lwa, albo lamparta, albo nosorożca. To są trzy w sumie ostatnie zwierzęta, które nam zostały, których nie widzieliśmy. No i wiadomo, chcielibyśmy zobaczyć, ale no zobaczymy. Zobaczymy, czy będą. Liczę, że będą.
W ogóle świetne miejsce.
Kochani, jesteśmy właśnie w parku, który jest cudowny. Jaki to jest park?
Mzima.
Mzima. Z krokodylami i hipopotamami.
Hipopotamami.
Hipopotamami. Jest pięknie. A patrzę, tutaj ze strzelbą idzie.
Mhm.
Mamy super przewodnika, Nikolausa, więc Nikolaus drugi jest bardzo szczęśliwy. Głowę wystawił. Się przytula z drugim.
Okay.
Wow.
Unless you provoke it too much, that one it can't charge. But if you don't bother it, it never bothers with you.
A czekaj, trzymaj. Ja to uważaj, bo pod twoim siedzeniem jest latarka.
Yeah.
Ukłonił.
Ale się przestraszyłem.
Nie, ale się ukłonił.
You got scared?
Yeah.
No! Amazing.
Ale ładnie to wygląda. Jest
A w hotelu takie mamy cudawianki.
And I've got your camera as well.
Ojejku. No. To też jest mam. To też. No. Patrz. Jakie to słodkie. Cześć, znowu was witam w tym lustrze. Wróciliśmy z popołudniowego safari. Było bardzo fajnie. Było mega dużo słoni. I jeden w ogóle do nas podszedł tak blisko i chciał nas wystraszyć, więc to było fajne. I co? A trzeba uważać, bo one są trochę agresywne. Ale nie machał uszami, ani nie wydawał żadnych dziwnych dźwięków, więc nic się nie stało. Aczkolwiek było to fajne. <laughs> I teraz sobie będziemy chillować chwilkę i później pójdziemy na kolację. Czyli oczywiście to, co robimy ciągle. Spanie, jedzenie, jeżdżenie po safari. A jutro jedziemy rano... O matko. Jutro jedziemy rano pociągiem do Mombasy, tak?
Jest. Nie, tak, to się...
O, poczekaj, Mombasa. Ale dobrze mówię?
Mhm.
No dobra, no to jutro jedziemy do Mombasy. Czekajcie, ja nie wiem, czy to małpka nie skoczyła. Tak się głośno zrobiło.
Ale chyba nie. E, jutro idziemy do Mombasy i w Mombasie mamy ostatni dzień. I to będzie taki dzień już raczej w hotelu, um, basen, odpoczynek. Już nie będzie żadnego safari, więc to był nasz ostatni raz. E, I patrzcie na mój outfit, jaka jestem w ogóle cała brudna. Nie wiem, czy to... No widać, widać. <laughs> Jestem cała po prostu uwalona. Ale ubrałam się świetnie, szczerze mówiąc, na to safari, bo w czym innym niż len byłoby mi totalnie za gorąco, a w tych lnianych rzeczach jest mi super i polecam, jakby ktoś się wybierał na safari. Na safari. Lniane rzeczy, długi rękaw, długie spodnie i jest wtedy slay. Chcesz coś dodać? Halo.
Było naprawdę niesamowicie. Każdy moment i każdy widok był zapierający dech w piersiach. Zdecydowanie warto odwiedzić.
My się właśnie dopakowujemy. Pokażę, jaką kupię jeszcze ładną czapeczkę. Czekajcie. Hakuna Matata. Yy, taki outfit na dzisiaj. I idziemy zjeść śniadanie i na pociąg. I później wam nagram coś z pociągu. Też jestem ciekawa, jak będzie wyglądał ten pociąg. Yy, I bye, bo musimy iść na śniadanie. <laughs> Daj buziaczka.
We are now shuka karibia mlango.
And uh, forty or thirty infections.
Mm-hmm.
Yeah.
And they also told us that you heal bad sight with a smoke of a wood. <laughs> Is that true?
Yeah. Yes.
Hmm.
It's on?
Yeah.
It is.
Okay, let me do a round for you.
Thank you.
So they sell everything apart from human beings.
Mm.
They literally sell everything.
Oh my God.
Is it big?
It's quite big. You know, it extends inwards. But the inside is well structured.
Witam vloga po pociągu z kolejnego miejsca. E, jesteśmy w hotelu w Mombasie. Hotel jest przepiękny. Wam pokażę tutaj. Taki mamy widoczek. No i tak to wygląda. Fajnie jest bardzo. E, I teraz będziemy oczywiście jak zwykle szli na jedzenie, na lunch. Jesteśmy głodni i później mamy taki ostatni dzień, właśnie tak jak mówiłam chyba wcześniej, e, chill out, idziemy się pokąpać w końcu w wodzie. E, Matko jedyna, <laughs> przestraszyłam się. Mikiś, e, Mikiś jest przesłodziakiem i ma gorszy humor. Uśmiechnij się. Kocham cię. Kocham cię. Kocham cię.
Przestań.
No i widzicie, tak się właśnie powoduje uśmiech na twarzy swojego ukochanego. Czy to nie wygląda cool? Idziemy na jedzonko. A, a my właśnie wyszliśmy. No tak, to tam idę chyba dobrze. Dobra. I tutaj w ogóle dzisiaj będzie jakieś wesele. Widzieliśmy e, parę młodą, więc też trafiliśmy nieźle. Jestem ciekawa, czy nas zaproszą na imprezę. Mm-mm. Są. O tak właśnie.
Myślę, że to pani kelnerka cię tak za włosy złapała.
Tak.
Koniec wycieczki, kochani. Jedziemy, już jesteśmy w samolocie. Będziemy jechać z Dubaju do Warszawy. Jest trzecia w nocy. Jesteśmy już po locie z Kenii do Dubaju, więc jesteśmy bardzo zmęczeni, bo w ogóle nie spaliśmy. Again. Ale cieszę się, że byliście ze mną na tym wyjeździe. Do zobaczenia na następnym.